Na terenach górzystych Roccaporena, wioski położonej niedaleko miasta Cascia w Umbrii we Włoszech, w tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku przyszła na świat dziewczynka, która przez pokolenia będzie znana jako święta od spraw niemożliwych. Jej rodzice, Antonio i Amata Lotti, już w podeszłym wieku uważali córkę za prawdziwy cud. Od pierwszych dni życia Margherita, którą później nazwano Ritą, okazywała znaki szczególnej Bożej przychylności. Tradycja głosi, że gdy była jeszcze niemowlęciem, nad jej kołyską krążyły białe pszczoły, nie czyniąc jej krzywdy, co z pobożnością wspominają wierni. Antonio i Amata byli pobożnymi rolnikami, żyjącymi w pokoju z Bogiem i ludźmi. Słynęli w okolicy z rozwiązywania sporów i godzenia skłóconych sąsiadów, co było rzadkością w czasach krwawych wendet w włoskich wioskach. Rita dorastała w atmosferze modlitwy i miłosierdzia, wcześnie rozwijając głębokie nabożeństwo do ukrzyżowanego Jezusa. Spędzała długie chwile w ciszy przed drewnianym krucyfiksem w domu, pogrążona w kontemplacji właściwej duszom mistycznym. Jej najgłębszym pragnieniem było całkowite oddanie się Bogu poprzez wstąpienie do klasztoru Augustianek w Cascii. Rodzice, obawiając się o jej bezpieczeństwo i chcąc zapewnić jej przyszłość, postanowili jednak przeznaczyć ją na małżonkę. W wieku dwunastu lat Rita została zaręczona z Paolo Ferdinando Mancinim, impulsywnym młodzieńcem o trudnym charakterze, uwikłanym w rodzinne waśnie typowe dla ówczesnych włoskich rodów. Z uległym sercem przyjęła wolę rodziców. Ślub odbył się, gdy Rita miała zaledwie osiemnaście lat. Od początku ich małżeństwo naznaczone było próbami, lecz także jej heroiczną cnotą. Mąż był szorstki i gwałtowny, ale znosiła go cierpliwie i w modlitwie, zabiegając o dobro jego duszy. W latach małżeństwa Rita została matką dwóch synów, prawdopodobnie bliźniąt, którzy niestety odziedziczyli porywczy temperament ojca. Mimo to wychowywała ich z czułością, prosząc Boga, by uchronił ich przed pokusą zemsty. Jej dom był często miejscem napięć i łez, lecz Rita nie odwracała się od krzyża. Przeciwnie, obejmowała każde cierpienie jako ofiarę dla Boga, jednocząc się z męką Chrystusa i ofiarowując siebie za męża i dzieci. Z czasem ciche świadectwo Rity zmiękczyło zatwardziałe serce Paolo. Nieustanna modlitwa, gesty czułości i niewzruszona wiara przemieniły gwałtownego człowieka w kogoś łagodniejszego i refleksyjnego. Po ponad dekadzie wytrwałej modlitwy Paolo nawrócił się szczerze i pojednał się z Bogiem. Zmienił życie, porzucił intrygi i stał się kochającym mężem, co wielu uważało za niemożliwe. Jego nawrócenie nie uwolniło go jednak od skutków dawnego życia.
Pewnego dnia, wracając do domu, został zasadzony i zamordowany przez dawnych wrogów. Śmierć pogrążyła Ritę w głębokim bólu, lecz modliła się o zbawienie jego duszy. Tragedia wstrząsnęła synami Rity, którzy poczęli żywić pragnienie zemsty. Zrozpaczona matka błagała Boga, by oświecił ich umysły, prosząc raczej o ich śmierć, niż by splamili ręce krwią. Jej modlitwy, choć bolesne, zostały wysłuchane. Niedługo potem obaj młodzieńcy ciężko zachorowali i zmarli, pojednani z Bogiem i nie szukając zemsty. Rita, wdowa i bez dzieci, została sama na świecie, lecz jeszcze bardziej zjednoczona z Chrystusem. Seria druzgocących strat nie złamała jej wiary. Przeciwnie, pogłębiła pragnienie całkowitej ofiary Bogu. Zintensyfikowała modlitwę, post i pokutę, pragnąc spełnić dawne marzenie o życiu zakonnym. Z pokorą udała się do klasztoru sióstr Augustianek świętego Marii Magdaleny w Cascii, prosząc o przyjęcie. Została jednak odrzucona, gdyż reguła zabraniała przyjmowania wdów, zwłaszcza obarczonych tragiczną przeszłością rodzinną. Zdeterminowana i ufna w Bożą opatrzność Rita nie ustąpiła. Błagała niebo i swych ulubionych świętych, świętego Jana Chrzciciela, świętego Augustyna i świętego Mikołaja z Tolentino, o znak prawdziwości powołania. Tradycja głosi, że pewnej nocy trzej święci ukazali się jej i cudownie wprowadzili do zamkniętego klasztoru. Rankiem siostry znalazły ją klęczącą w chórze i nie mogły zaprzeczyć cudowności wydarzenia. Wobec oczywistego znaku Bożej woli zakonnice przyjęły Ritę do habitu. Wstąpiła do życia zakonnego mając około trzydziestu sześciu lat, przyjęta jako wzór cierpliwości, przebaczenia i wiary. Jej wejście do klasztoru uważano za szczególną łaskę. Od początku odznaczała się pokorą, posłuszeństwem i braterską miłością, a w szczególności głębokim nabożeństwem do męki Chrystusa, Najświętszej Dziewicy i Eucharystii. Każdy krok w życiu zakonnym zdawał się czynić ją lżejszą i bardziej oderwaną od spraw ziemskich. Jej dusza szukała jedynie zjednoczenia z Bogiem, godząc się na wszelką umartwienie, choćby najcięższe. Przyjmowała z radością najprostsze i najbardziej poniżające posługi. Sprzątała klasztor, opiekowała się chorymi, regularnie pościła. Spała krótko, jadła tylko to, co konieczne i spędzała długie godziny na cichej modlitwie przed Najświętszym Sakramentem. Jej sława świętości zaczęła rozchodzić się wśród mieszkańców Cascii i okolicznych wiosek. Wielu przychodziło prosić o modlitwy i rady ufni, że Bóg wysłucha tak czystej wiary. W klauzurze Rita znana była z łagodności i mądrości duchowej.
Nigdy nie szemrała, nawet napominana, i znosiła cierpliwie trudy życia wspólnego. Jej życie było nieustanną ofiarą miłości. Pewnego dnia podczas żarliwej modlitwy przed ukrzyżowanym Rita poprosiła Jezusa, by pozwolił jej uczestniczyć w swojej męce. Wtedy, jakby cudem, jeden z kolców korony Chrystusa odłamał się i zranił jej czoło, tworząc bolesną ranę, która trwała do końca życia. Rana na czole Rity była nie tylko fizyczna, stanowiła widoczny znak głębokiego zjednoczenia z cierpieniami Chrystusa. Wydzielała silny, nieprzyjemny zapach, co było próbą zarówno dla niej, jak i dla sióstr. Z powodu odoru i wyglądu rany musiała być izolowana w odległej celi. Rita przyjmowała to wygnanie jako dar, ofiarowując samotność za nawrócenie grzeszników. Choć fizycznie oddzielona od wspólnoty, duchem pozostawała z nią zjednoczona przez modlitwę. Całe dni spędzała na rozważaniu męki i prośbie, by Bóg pochłonął ją w swojej miłości aż do ostatnich włókien duszy. Rana nigdy się nie zagoiła. Nasilała się szczególnie w okresie Wielkiego Postu, co siostry interpretowały jako potwierdzenie jej mistycznego charakteru. Mimo ustawicznej słabości i choroby, Rita zachowywała zdumiewający pokój. Nie skarżyła się na ból, ani nie szukała ulgi, wiedząc, że każda dolegliwość jednoczy ją doskonalej z sercem Jezusa. Z upływem lat zaostrzała umartwienia. Ściślejsze posty, spanie na gołej ziemi z kamieniem zamiast poduszki, noszenie dyscyplin pod habitem, wszystko z miłości do Chrystusa i za grzeszników. Życie jej było cichą, nieustanną ofiarą. Gdy proszono o modlitwę, nie tylko się modliła, składała ofiary i czuwała nocami na wstawiennictwie, ukazując nadprzyrodzoną miłość. Siostry zauważały w niej coś niebiańskiego. Jej obecność wprowadzała pokój, a proste słowa trafiały do serc, prowadząc do nawrócenia. Często odwiedzając klasztorny ogród wpadała w ekstazę, trwając godzinami jakby poza sobą z oczami utkwionymi w niebo. W takich chwilach siostry widziały, że rozmawia z Jezusem i świętymi. Najbardziej wzruszające wydarzenie miało miejsce, gdy Rita, będąc już starą i leżącą w łóżku, poprosiła odwiedzającą ją krewną o przyniesienie róży z ogrodu jej domu w Roccaporena. Panowała sroga zima, a kobieta zdumiała się prośbą. Jednak gdy dotarła do Roccaporena, cudownie znalazła jedną rozkwitłą różę pośród śniegu. Zerwała ją i zawiozła Ricie, która przyjęła kwiat ze łzami w oczach, widząc w nim znak Bożej miłości.
Cud róży stał się symbolem jej potężnego wstawiennictwa. Do dziś wielu czcicieli świętego Rity otrzymuje różę jako odpowiedź na modlitwy, co umacnia jej sławę świętej od niemożliwych spraw. Przy innej okazji poprosiła o figę, również nie w porze owocowania, i tę również cudownie znaleziono dojrzałą. Te wydarzenia dowodziły, że Bóg spełniał nawet najdrobniejsze pragnienia swej wiernej służebnicy. W ostatnich latach swego życia Rita niemal nie opuszczała łoża boleści. Słabe zdrowie nie przeszkadzało jej jednak podtrzymywać intensywnego życia wewnętrznego i ducha całkowitego oddania. Cela, w której przebywała, stała się miejscem pielgrzymek. Zakonnice i świeccy przybywali z daleka, by ją zobaczyć, posłuchać lub choćby dotknąć jej habitu, przekonani o obecności autentycznej świętości. Jej pokora nigdy nie została naruszona przez niezwykłe znaki ją otaczające. Rita wszystko przypisywała Bożemu miłosierdziu i nigdy nie szukała uznania. Powtarzała: jestem tylko nieużyteczną służebnicą, na którą Bóg spojrzał z litością. Pewnego razu jedna z sióstr zapytała ją, dlaczego z taką cierpliwością znosi tyle prób. Odpowiedziała spokojnym uśmiechem: krzyż to jedyna droga, która prowadzi do nieba. Kto kocha, przyjmuje cierpienie z Chrystusem. Lekarze tamtego czasu, badając jej ranę, byli zdumieni. Nie potrafili znaleźć naturalnego wytłumaczenia dla tej rany, która pulsowała i krwawiła, jakby była świeżo zadana, nawet po wielu latach. Zakonnice opowiadały, że kiedy zbliżała się śmierć Rity, jej celę wypełniał niewysłowiony zapach podobny do świeżych róż utrzymujący się godzinami, nawet po ich wyjściu. W ostatnich dniach często przyjmowała komunię świętą, zawsze z łzami w oczach i głębokim skupieniem. Mówiła, że to wizyta oblubieńca i że coraz bardziej pragnie wiecznego zjednoczenia z nim. Leżąc prawie bez sił, modliła się na różańcu, prosząc za cierpiących, zatwardziałych grzeszników, a zwłaszcza za tych, którzy utracili nadzieję. Jej ostatnie słowa zapisane przez siostry brzmiały: Trwajcie na krzyżu z Jezusem, tam znajdziemy niebo. Zaraz potem, z lekkim westchnieniem, jej dusza oddała się Bogu. Święta Rita zmarła dwudziestego drugiego maja tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego siódmego roku, mając siedemdziesiąt sześć lat, w głębokim pokoju otoczona siostrami.
Jej twarz przybrała wyraz niebiańskiej radości, jakby widziała coś, czego inni dostrzec nie mogli. Natychmiast po jej śmierci zaczęły się cuda. Chorych dotykających jej ciała uzdrawiano, a woń róż stała się jeszcze intensywniejsza, co wielu uznało za znak nadprzyrodzony. Jej ciało, wystawione przez kilka dni do publicznej czci, nie wykazywało oznak rozkładu. Przeciwnie, pozostawało giętkie i wydzielało woń, pozostając nienaruszone przez stulecia, co Kościół badał z podziwem. Po jej śmierci cela, w której żyła, stała się miejscem nieustannych pielgrzymek. Zakonnice z nabożnym wzruszeniem zachowały jej osobiste przedmioty, traktując je jako relikwie prawdziwej przyjaciółki Boga. Lud Cascii i okolicznych regionów zaczął nazywać ją świętą, zanim jeszcze rozpoczęto formalny proces kościelny. Jej sława świętości rosła z każdym dniem wraz z nowymi cudami przypisywanymi jej wstawiennictwu. Opowieści o cudach były liczne i różnorodne. Uzdrowienia z nieuleczalnych chorób, niespodziewane pojednania rodzinne, nagłe nawrócenia, a nawet uwolnienia od opętań demonicznych. Wszystko to umacniało wiarę ludu i spontaniczny kult jej pamięci. Wśród najlepiej udokumentowanych przypadków wyróżnia się sparaliżowany, który odzyskał władzę w kończynach, dotknąwszy z wiarą relikwiarza. Świadkowie przysięgali, że widzieli ten fakt, a wieść rozniosła się po całej Umbrii. Inną słynną historią jest uzdrowienie niewidomego, który podczas modlitwy przy grobie świętej Rity odzyskał wzrok. Cud uznano za tak nadzwyczajny, że władze kościelne zaczęły formalnie spisywać te wydarzenia. Nabożeństwo do świętej Rity szybko wykraczało poza granice Cascii. Pielgrzymi z całych Włoch zaczęli odwiedzać klasztor, a z czasem wieści o jej pomocy dotarły do Francji, Hiszpanii, Niemiec i innych krajów chrześcijańskich. W siedemnastym wieku jej ciało uroczyście przeniesiono do kryształowej urny, w której spoczywa do dziś. Po otwarciu urny obecni wyczuli jeszcze silniejszy zapach róż, a ciało nadal nie nosiło śladów rozkładu. Widoczny cud nienaruszalności ciała stał się wielkim znakiem Bożej łaski. Kościół roztropny rozpoczął niezbędne procesy w celu potwierdzenia jej świętości, zbierając świadectwa i badając jej życie. W tysiąc siedemset dwudziestym siódmym roku papież Urban ósmy nadał jej tytuł błogosławionej, oficjalnie uznając kult w Cascii i zezwalając na jej publiczną cześć liturgiczną. Wiadomość przyjęto z wielką radością w całym regionie. W następnych stuleciach nabożeństwo do świętej Rity nadal rosło, zwłaszcza wśród ubogich, chorych i tych, którzy znajdowali się w sytuacjach bez wyjścia. Jej sława, świętej od spraw niemożliwych, stawała się powszechna.
Wielu wiernych opowiadało, że otrzymało róże jako znak jej wstawiennictwa. Niespodziewanie podarowane kwiaty, niewytłumaczalne aromaty lub mistyczne wizje podczas modlitwy. Relacje te podtrzymywały wiarę ludu przez stulecia. Proces kanonizacyjny wymagał jednak dalszych dowodów. Kościół w swej mądrości i ostrożności dogłębnie badał cuda przypisywane jej modlitwom, starannie rozeznając działanie nadprzyrodzone. W końcu, po wiekach nieustannej czci i uznaniu jej heroicznych cnót, papież Leon trzynasty ogłosił ją oficjalnie świętą dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset setnego roku, kanonizując ją uroczyście w Bazylice Świętego Piotra. W homilii kanonizacyjnej papież szczególnie podkreślił cnoty cierpliwości, przebaczenia i umiłowania krzyża, które naznaczyły jej życie. Wskazał ją jako wzór nie tylko dla zakonnic, lecz także dla żon, matek i wdów na całym świecie. Kanonizacji towarzyszył nowy zapał pobożności. Kościoły, kaplice i bractwa pod wezwaniem świętej Rity mnożyły się w całej Europie, a później w obu Amerykach, Afryce i Azji, czyniąc z niej jedną z najczęściej wzywanych świętych Kościoła. W Rzymie wielkie tłumy zaczęły odwiedzać Bazylikę Świętej Rity w Cascii, gdzie spoczywa jej nienaruszone ciało. Miejsce to stało się centrum nieprzerwanej pielgrzymki, zwłaszcza w dniach wokół dwudziestego drugiego maja, jej liturgicznego wspomnienia. W wielu krajach parafie organizują nowenny i procesje ku jej czci, rozdając pobłogosławione róże, symbol jej duchowej obecności i macierzyńskiej troski o wiernych. Święta Rita została ogłoszona patronką spraw beznadziejnych, niemożliwych i strapionych matek. Jej życie, naznaczone stratą i bólem, głęboko porusza tych, którzy stają w obliczu sytuacji bez nadziei. W czasach współczesnych liczne zgromadzenia zakonne inspirowały się jej przykładem, zakładając dzieła charytatywne, szpitale i szkoły. Jej postać uważana jest za wzór pojednania, duchowego uzdrowienia i całkowitego oddania woli Bożej. Literatura duchowa wciąż rozpowszechnia jej życie. Powstały liczne biografie, modlitwy, hymny i sztuki teatralne, czyniąc ją ikoną wiary dla pokoleń katolików na całym świecie. Wielu papieży darzyło ją głęboką czcią, w tym świętych Jan Paweł drugi, który przedstawiał ją jako jaśniejące świadectwo mocy chrześcijańskiego przebaczenia i męczennicę pokoju domowego, promując jej przykład w czasach kryzysu rodzinnego. Kapłani i biskupi często zachęcają do nabożeństwa do świętej Rity, zwłaszcza wśród tych, którzy zmagają się z goryczą, rozpaczą lub trudnością przebaczenia. Jej życie jest latarnią pojednania w czasach podziału.
W jej rodzinnej miejscowości Roccaporena, w miejscu jej domu wzniesiono sanktuarium przyciągające pielgrzymów z całego świata. Przechowuje się tam relikwie i pamiątki z jej prostego, świętego życia, wzywając do modlitwy i zadumy. Droga świętej Rity, pielgrzymka między Roccaporena a Cascią, stała się powszechną praktyką wiernych, którzy pragną duchowo odtworzyć kroki świętej, zwłaszcza w maju, gdy obchodzona jest uroczyście. Jej duchowy wpływ jest tak głęboki, że nawet niekatolicy i osoby dalekie od wiary donoszą o doświadczeniach nawrócenia i pocieszenia dzięki jej wstawiennictwu, świadcząc o powszechności Bożej miłości obecnej w jej życiu. Dziedzictwo świętej Rity z Cascii pozostaje żywe nie tylko w kościołach noszących jej imię, lecz przede wszystkim w sercach tych, którzy zwracają się do niej w najtrudniejszych chwilach. Jej przykład jest milczącą odpowiedzią na dramaty naszych czasów. W świecie naznaczonym rozbiciem rodziny, przemocą domową i utratą sensu przebaczenia, życie świętej Rity brzmi jak ewangeliczne wezwanie. Kochaj i cierp z Chrystusem, a znajdziesz prawdziwy pokój. Jej świętość nie tkwi w wielkich ludzkich czynach, lecz w wierności codziennym, drobnym krzyżom. Jako żona, matka, wdowa i zakonnica przeżyła wszystkie etapy z chrześcijańską godnością i niezłomną wiarą. Nauka, jaką pozostawiła, głosi, że nie ma sytuacji nieodwracalnej, gdy ufnie powierzy się ją Bogu. Nawet w najdotkliwszym bólu znajdowała sens, przemieniając cierpienie w zbawienie, ranę w kwiat, śmierć w nadzieję. Sprawy niemożliwe, pozornie nie do rozwiązania ludzkimi oczami, stają się żyzną glebą dla działania Bożego, gdy ona się za nie wstawia. Jej wytrwała miłość do Boga sprowadza łaski na najbardziej nieprawdopodobnych. Róża, symbol jej życia i ikonografii, stała się znakiem nadziei. Tak jak ona otrzymała różę zimą, tak i jej czciciele uczą się, że w czasie Boga zakwitają nawet najbardziej kolczaste ciernie. Kościoły pod jej wezwaniem rozrosły się w stolicach świata, od Rzymu po Nowy Jork, od Buenos Aires po Manilę. We wszystkich nich sanktuarium serca jest to samo – ołtarz ufności, przebaczenia i wierności. W wielu rodzinach imię Rita nadawane jest na cześć świętej, utrwalając jej pamięć w nowych pokoleniach.
Jest to cichy sposób proszenia, by dziecko wzrastało pod opieką świętej od niemożliwych spraw. Ikonografia przedstawia ją zawsze w habicie augustiańskim, z raną na czole i różą w dłoni. Jednak jej szczególną cechą jest spokojne, głębokie spojrzenie, jakby patrzyła już na wieczne rzeczywistości. W czasach kryzysu moralnego i duchowego święta Rita wskazuje na wartość milczenia, modlitwy i całkowitego oddania. Jej życie przypomina, że prawdziwa rewolucja dokonuje się w sercu przemienionym przez Chrystusa. Jej wstawiennictwo przyzywa się także w sądach, szpitalach, więzieniach i na polach wojny. Wszędzie tam, gdzie zdaje się brakować rozwiązania, ktoś po cichu zapala świecę i modli się: Święta Rito, módl się za nami. Jej kult jest powszechny i przekracza granice geograficzne i kulturowe. Tam, gdzie jest ból, jest miejsce na działanie tej kobiety, która umiała kochać aż po skraj krzyża. Co roku dwudziestego drugiego maja kościoły wypełniają się tłumami wiernych. Msze, procesje, nowenny i błogosławieństwo róż tworzą namacalny klimat wiary. Wielu świadczy o łaskach otrzymanych właśnie tego dnia. W duchowości współczesnej święta Rita jest wezwaniem do wytrwałości. Uczy, że wiara nie oznacza braku cierpienia, lecz zdolność przechodzenia przez nie z oczami utkwionymi w Chrystusie. Przebaczenie, tak trudne do praktykowania, stało się w jej życiu konkretnym świadectwem. Rita nie tylko przebaczyła zabójcom męża, kochała ich i szczerze się za nich modliła. Klasztor, w którym żyła, pozostał niemal niezmieniony, niczym relikwiarz jej obecności. Panująca tam cisza jest wymowna, a kamienie mówią o pokucie, kontemplacji i pokoju. Pielgrzymi, którzy tam przybywają, często odchodzą przemienieni. Coś w tej celi, w ranie, w zapachu róż i w relikwiach dotyka najgłębszych zakątków duszy i budzi tęsknotę za niebem. Świadectwa otrzymanych łask są rejestrowane po dziś dzień. Od fizycznych uzdrowień po nagłe nawrócenia, wszystko to umacnia przekonanie, że Rita nadal działa w Kościele w sposób niewidzialny, lecz potężny. Jej kult jest oficjalnie uznany przez Kościół, który zachęca do uroczystych mszy i szerzenia jej życia jako dostępnego dla wszystkich wzoru świętości. W literaturze duchowej często zestawia się ją ze świętego Teresą z Lisieux, świętej Judą Tadeuszem i innymi świętymi o silnym wstawiennictwie.
Jednak jej profil jest wyjątkowy, naznaczony świętością rodzącą się z codzienności. Święta Rita jest światłem w zranionych domach, pociechą dla zrozpaczonych i nadzieją dla tych, którzy nie widzą wyjścia. Jej życie jest Ewangelią w czynach, a jej śmierć zapowiedzią wiecznej chwały. Współczesna młodzież, często rozczarowana, odnajduje w niej świadectwo, że warto kochać, nawet gdy wszystko się wali. Jej przykład zaprasza do życia pełnego sensu. W czasach powierzchowności i egoizmu pokazuje wartość ofiary, wierności i modlitwy. Jest cichą mistrzynią, która wskazuje drogę krzyża jako jedyną prowadzącą do zmartwychwstania. Niech jej życie inspiruje cierpiące żony, płaczące matki, walczące wdowy i zakonnice, które trwają w powołaniu. Niech wszyscy, kontemplując jej historię, mówią z wiarą: z świętą Ritą nie ma rzeczy niemożliwych. I tak pośród róż i cierni milczenia i modlitwy, Rita z Cascii stała się jednym z najpiękniejszych kwiatów w ogrodzie Boga. Jej życie pozostaje wiecznym świadectwem, że łaska przemienia wszystko, nawet niemożliwe, w cud.